Oczywiście nic dla was nie przygotowałem oprócz alkoholu, dobrych wrażeń i interakcji z ludźmi. Także słuchajcie, zaczniemy sobie może kulturalnie od piwka, dwóch piwek, pogadamy sobie z jakimiś dorosłymi osobami w internecie, trochę słońce zejdzie i ruszamy najpierw do kawiarenki do starego dziadziusia, do którego miałem się zjawić. Potem sobie pójdziemy w kierunku Oktoberfestu. Powiedziałem, że nie ma co walić w chuja, trzeba sobie zapodać 6 browarków, dawno nie piłem. Także oczywiście mam dzisiaj luźny dzień, mam wyjebane po 5 dniach niewolnictwa jebanego, czas wreszcie zrobić, czyli dzisiaj nudy, tak, jak zwykle. Słuchajcie, randki nie było, randka będzie jutro. Sprawa wygląda tak, że randkę mam o godzinie 8 rano. Nie wiem, słuchaj, plan jest taki. Jest 8 rano. Słuchaj, randka jak chuj, no bo stary, plan jest taki. Ona pracuje od poniedziałku do soboty, rozumiesz? I w niedzielę mamy tylko czas, żeby się złapać. Ja jako odpowiedzialny kurwa człowiek mówię, dobra, spotkajmy się z rana, bo ja wstaję o 6 rano, mi to pasuje. Ona mówi, że też. Dobra, no to chuj, 8 rano jedziemy gdzieś na północ za Toronto. No i mamy challenge, wiesz, nie wiem, ile ona ma lat, co nie?
To jest ten pedofil, o którym mówili.
Tak mówię, kurwa, jak mi tak dobrze poszło z pierwszą dziewczyną, mówię, zagaduję, podchodzę, co nie, bum, jest numer. Mówię, kurwa, może ja faktycznie jakiś przystojny jestem, czy coś, bo ja, wiesz, zawsze jestem gnębiony za wygląd, że za karłowatość i tak dalej. Prawda, poczekaj. Poczekaj, poczekaj.
Glos rozsadku. 5 złotych. Ada spocoisk w spodniach. Idź bez spodni. Wycigasz chuja i pokazujesz dominację genetyczna. Ale zapomnij alem, że ty zamiast testosteronu produkujesz estrogen, ty cwelu jebany. Oby jakiś sigma odbil ci ta oliwkę. No hejka, my akurat już wiemy po twoim wyrazie twarzy, kiedy kłamiesz, zwłaszcza po oczach. Randka? Tak, jasne, zresztą zaraz do niej napiszę na LinkedInie, to się dowiem, bo może laska nawet nie wie, że się z tobą spotyka.
Wie, że się spotyka, wie, że mam dziecko z siostrą, wie o mnie tyle, ile powinna wiedzieć. Jedynie co musiałem jej wytłumaczyć, to, że zdjęcia, kurwa, czy przeróbki ze mną i z dziećmi związanymi na OME są fałszywe. Kocham dzieci, chcę mieć dzieci, chcę być dobrym ojcem, ale no nie w taki sposób je kocham. To są jednak rzeczy zostawione dla osób chorych psychicznie, a ja ostatnimi czasy nawet powiem, że jestem mentalnie stabilny.
Z Erykiem, słuchajcie, skontaktowałem się. Eryk prawdopodobnie dołączy do nas za tydzień bądź za 2 tygodnie w sobotę. Także i dostałem opierdol za to, że dałem mu jointa z fentanylem, chociaż szczerze mówiąc nie mam bladego pojęcia, co tam w nim było, bo go podał mi jakiś ziomek, co leżał ten joint na tym. Powiedziałem, ja nic chłopie nie wiem. Powiedział, że tak go wypierdoliło. Podesłałem mu linka do woda. Także nie wiem, czy na Discorda wejdzie. Wolałbym szczerze mówiąc nie, bo to każdy, kto wchodzi na Discorda, potem z niego magicznie wychodzi za 10 minut. Domyślam się, że za dużo informacji i na to nie są gotowi. Stary, prosiłbym nie wysyłać mi takich zdjęć, okej. Prosiłbym. Po prostu. Nie rób tego, nie rób tego. I pójdzie.
Złotych. Ta laska, która zjeżdża z palca do klechy ojca Klimuszko, nawet nie wie, że stanie się nową, kanadyjską szyszką. Znajdź tego polskiego wikinga, to będziesz miał jeszcze kanadyjskiego Jaspera w nowym sezonie. Szkoda tlenu.
Stary! Stary, słuchaj. Ale ona jest wyższa ode mnie, rozumiesz? Ona jest wyższa ode mnie. Nie wiem, ile ma lat, może być i nawet starsza. Nie będzie nową szyszką, ponieważ ona pracuje. I naprawdę stara się, wiesz, w jakikolwiek... No po prostu nie będzie. Zobaczysz. Trzeba zobaczyć, na czym się stoi i tyle, okej? Dobra, odpalamy omę i spierdalamy stąd, bo zaraz wywóz dostanę.
Słuchaj mnie, kurwo ruda. 5 złotych.
Okej.
Jutro streamujesz randkę i chuj nas to obchodzi. Twoja przyszła żona musi poznać prawdę i tylko prawdę, czyli od nas, widzów, bo ty ją oszukasz jak każdego napotkanego człowieka, musi poznać prawdę o dziecku z siostrą.
Ale zdajesz sobie sprawę, że jeżeli będzie stream i ona dostanie taki napływ informacji, to postawisz mnie w sytuacji, gdzie nie będę w stanie uargumentować siebie, żeby nie wyjść na idiotę? Potrzebuję trochę czasu. Ja i tak, słuchaj, jeżeli ja będę miał żonę kiedykolwiek, rozumiesz? Rodzinę własną, ja będę musiał wszystko im wyśpiewać. Wszystko. Nie ma sensu kłamać na początku, bo później kłamstwo tylko się na mnie odbije. Także ja jej wszystko... No, wszystkiego jej nie powiem jutro, ale tyle, żeby delikatnie wiedziała, że czy się warto w to wpierdalać, to nie?
Cfel. 5 złotych. Witam Cfelu, jakie ty masz cfelowskie aplikacje na tym pulpicie? Wypierdol je, bo chcę widzieć ta piękna tapetę, a nie twoje cfelowskie aplikacje i wypierdalaj cfelu szmato z domu.
Okej, dobrze, w porządku.
Hello.
Hi.
Hi, I was last time here and I promised you that I'll come back. I got a free water from you.
Okay.
So I'll just get whatever you have the best options.
Hmm. Everything's okay.
Everything's okay? So, what would you prefer?
Everything.
Everything.
What do you want to eat? Sweet?
Sweet, yes, sweet and a good, good, strong coffee.
Hmm. Well, you know, here,
Yes, here, of course, here.
because it's closing.
You're closing? When?
4.
At 4? I have 30 minutes.
Yeah. Okay.
I'll do it. No, I'm quick. I'm quick.
Some people.
No, no, no. I remember I promised to come here. My viewers told me that I promised you, and I'm like, I went to work to Sudbury.
<laughs> Okay. Wow.
Yeah, so I
Okay. Okay. You want coffee and?
coffee and I'll try the thyme pie and the ring baklava, please.
Oh.
Ty, ale zobacz, jak ładnie to wygląda wszystko. On to wszystko sobie... Ta restauracja ma 4,9 oceny i ten pan dał darmową wodę mi, żebym pomógł innemu starszemu panu. Dobra, smacznego i idziemy dalej. Dobra, czas na szluga, idziemy się kurwa ogarnąć. Dobra, widzowie, koniec tego pierdolenia o tych wszystkich dupach i niedupach. Człowieku, będzie co będzie, kurwa, albo dobrze jutro pójdzie, albo dobrze nie pójdzie. Pytanko, dobra, chcecie streama z Erykiem? Chcecie? Dawaj do Eryka. Kawiński, Eryk będzie w przyszłym tygodniu albo za 2 tygodnie. Eryk należy do gangu. Eryk jest w gangu, zrozum to. On jest w gangu, ma córkę, ma inne rzeczy, kurwa. Wiesz, ja się w to nie mieszam, okej, Barberek. No idziemy po drodze, zobaczymy, co się stanie, co będzie te. No on normalnie jest w gangu. Weź kurwa tego Eryka jebanego. Adam, czyli co napisać do niej, że chcesz z nią streamka zrobić? Tak! Słuchaj, napisz do niej, że chcę z nią streamka zrobić, ale jestem zajęty, ponieważ kurwa już mam randkę jutro. Więc jeżeli ma nadzieję robić, to niech spierdala. Nie no, poważnie to jest git, możesz pisać. Dawaj Eryka, nim strzela do murzynów. Słuchaj, ja mam taki problem, stary, że Eryk, no niestety ma problemy z tym, że on lubi strzelać, co nie? On lubi strzelać.
I'm a real nigga that fucking kill niggas.
I nie ukrywam, że jak co każdego streama ma być pop, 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 to się w końcu się kurwa na tym przejadę. Ej, on serio ma rogi, bo siorkę zalał. Debilu jebany, tak mam czaszkę skonstruowaną. Odpierdol się. O! Can I join you? Can I join you for a quick trip? Yeah. Sorry? With you wherever you go.
It's okay, it's okay. Whew. Where are we going? My name is Adam.
And I'm going to Stony Creek.
Where?
Stony Creek.
Stony Creek. Okay, let's go. What do you have in your bag?
Chocolate.
Chocolate? No way. O kurwa. Jedziemy. Ty, ale to daleko jest trochę. Tylko chłopaki, ja mam jutro randkę o 8 tutaj. Ja muszę wrócić. O. Dobra, widzowie, witam wszystkich serdecznie. Plany się zmieniły. Jedziemy sobie tirem. No nie wiem. Dobra. Poczekaj, trzeba się podłączyć powerbanka.
My name is Man, M-A-N.
And then
I give you this.
thank you. Okay, I need to get a coffee at least, you know? <laughs>
I actually stop somewhere for a coffee, and I
Yeah, do you know anything about Poland?
know there's a near where the Russia and the Ukraine.
Ukraine, yes, exactly.
Yeah.
And what
And Russian plane and the what the another stuff. You guys worried about Russia now?
are we worried about Russia?
Yeah.
No, Russia is worried about Poland.
<laughs> Because it's,
Listen, Poland is a small country, but these guys, they took us for 123 years out of the map.
I know.
We came back and we're still here, you know? So
What you were born
here.
in Canada?
Yes.
What time in the year 98?
98. Yeah, so you came 7 years before my parents had me in plans. I mean, they never planned me, but you know, it is what it is. Young love. So what is your like coolest story from driving and exploring?
It's hard. Life is hard.
Life is hard? Yep, that's true. No i najciekawsza historia jest taka, że jest ciężko. Nie jesteśmy z tobą od 10 lat, a ta Oliwia ojebie cię na siano i darmowe żarcie i nigdy jej nie zobaczysz. Zakład, że będzie moją żoną?
Możesz sobie szotować. Jeżeli jutrzejsza randka nie wyjdzie, to odpalę ci w grudniu przedłużanego streama. Dobra? Jeżeli faktycznie masz rację, to odpalę 1 grudnia przedłużany stream. Okay. I'll be getting outside here, right?
Yeah.
Okay, take care, man.
Thank you, man. Talk to you.
It was nice meeting you.
Yeah.
Have a safe trip.
Yeah. Thank you, man.
And you really look like you're 50, trust me. Take care. Oh. A teraz wracamy do codzienności, czyli do napierdolonych ludzi na ulicy. Dobra, gdzie ja jestem? Na Queen Street. Dobra. O. Czekaj. O. Zajebisty ziomek, poczekaj. Darmowy rower. Hi. You want a cigarette?
Yeah, sure. So kind, thank you. Oh my God, thank you. Oh, thanks, my friend. Hey, can I ask you something? My friend, I'm trying to get rid of this. Think, you know what?
What is it?
It could be interesting. It's like some type of heavy-duty machinery that I have no use for.
What is it?
What the hell it is? A couple bucks like that.
I don't know what is it.
You want both?
What?
You don't know. It's okay. Thanks.
Nie wiem, dostałem takie coś w prezencie, kurwa, nie wiem, co to jest.
Thank you. What is it though? Yeah, no, I want to tell me.
No, I don't need these. Like if you want it, just take it, just take it.
Take that.
No, I'm okay.
Yeah, take that. Yeah. You can take that. You're cool. Thanks, my friend. You know I don't have cell phone.
Yeah, thank you.
And those are brand new, so that's good. That one fits.
Okay, thank
I think it fits yours right there.
you. Yeah, I think so too. Thank you very much.
Yes.
Muszę się ręce umyć teraz, kurwa. Ja pierdolę, fu.
Are you gonna buy me a Coke?
Yeah, I'll get you a Coke. Kurwa, Coca-Colę jej kupić.
Everyone wants to remove immigrants.
They want to remove immigrants?
Yeah.
You're not a... Are you immigrant?
Yeah. What about this guy?
Oh, this is Canadian. That's Canadian. <laughs>
And temple.
Yeah, well... Oh, you work here? Okay, I'll just get a quick Coke for her.
Oh, you got it. Okay. You want to go can?
Do you have a larger one?
A bottle?
Yeah, a bottle would be nice. And if you don't mind, I'm just gonna clean my hands, okay?
Yeah.
Yeah, thank you.
Widzowie, ja nie lubię wychodzić z domu, bo od razu coś się kurwa dzieje, co nie? <laughs> Bo... Mi się jebie gównem tutaj, jak u mnie w domu. Myj ręce w kiblu, no myję, myję. Dola też? Umyj pachy? Ja pierdolę, ale żeby aż tak? Kurwa. Nie no, to jest nieludzkie, człowieku. Czekaj. Ale to jest niemożliwe, wiesz, bo ja sprawdziłem, że normalnie to, chłopie, jest ten. Normalnie to jest przez dietę moją. Bo ja dużo białka wpierdalam, co nie? Brać jej kole? Czy jebać? Bo ja nie wiem, czy ja chcę wspierać ludzi, którzy kradną w sumie. Tak sobie pomyślałem, że chyba sam się tej kolki napiję. Bo jak ona kradnie, obmij chociaż. Ty poczekaj, dam im te budowy. Nie wspieram. To se kolę wezmę. Hey, I'll just get a Coke. Just a Coke. Coke? You have Coke? Yeah. Yeah, no worries. Nie zastanawiaj się, idź. Poczekaj. Zapytam się.
Hi, how can I help you?
Hi. Just looking for some haircut.
Haircut?
Are you doing haircuts too?
Yeah.
Can you trim my beard?
Actually, he's not here today.
Okay. Do you know any barber shops near here? Hi.
Yeah, you can check this upside, maybe.
You can go up there,
Yeah.
Up there?
Yeah.
up, yeah.
Okay.
Few block next, okay?
Few nice blocks. Okay, thank you very much. Have a good day. Take care. Ale całkiem spoko była. Wiecie, te Azjatki coś mają w sobie takiego. Ale jednak nie ma to jak prawdziwa Polka. Nie golę na zero brody, człowieku. Ty wiesz, jak ja bym bez brody wyglądał? Facet bez brody? Ej, to urządzenie, które jej oddałeś, jest warte 1200 dolarów BK. Sorry man, is it an electric car?
Yep.
Electric, sorry, bicycle?
Yeah.
Are you gonna be going this direction?
Me?
Yeah.
No, I'm going in this side.
Oh, you're going that way. Okay, thank you. Take care. Barbershop. O. Whiskey and beer. No to poczekaj, no to mamy barbershop. Poczekajcie, chłopaki, idziemy.
Łotego! Zajebali we Włoszech rudego Adamcego, Łotego! Zajebali we Włoszech Adamcego, Łotego! Zajebali we Włoszech Adamcego, Łotego!
Holy shit, man.
But their attacks would always miss or bounce right off. And you're gonna love this. The gods actually had so much fun throwing things at Baldur that it became a regular pastime for them. Everyone would partake in the fun except for two people, Loki and Hop.
Ty, normalnie, bez zmian, chyba nic się nie zmieniło, co nie?
Now, Loki is basically the equivalent of the emo cousin at the family reunion who takes anyone enjoying themselves as a personal insult.
Zobacz. That's a wonderful job, man. Holy moly.
So he's going to find a way to ruin the gods' good time. Disguising himself as a woman, he
No, I'm not gonna lie.
Absolutely a pleasure, bro.
struck up a conversation with Frigg, and then the only
Sorry?
Absolutely a pleasure.
thing she didn't get an oath from was a little shrub.
Oh, wait, I need to wake up, you know?
When you enjoy what you do,
I just kind of...
Don't know why. In the story, she claims it was too young to extract an oath from, but this is a religious text.
Zielarka mówiła, że nie lubi brody.
Significance for the symbolism. Anyway, immediately after this, Loki travels west to Valhalla.
Lepiej jak ostatnio. Czajcie, że dzisiaj wchodzę do brata, a brat sobie tatuaż robi 5 godzin, napierdalał maszynką, nie pytajcie, co sobie wydziarał, co sobie wydziarał.
Michael
Widzowie, jaka ocenka brody?
Activities because of his tradition. Loki tells him not to worry, says
There you go right there.
Niech ci włosy z nosa wyrpie, to się obudzisz.
35 plus tax.
20%.
Huh?
25%.
going on,
Add up 20. Oh, I have to add up? Or, oh.
Oh, yeah. Yeah, you can take care of that.
I appreciate it.
again, he finds Baldur there sitting in the seat of honor. Now, usually
Even the price is very good, like, guys.
Baldur was gods when she found out how sad
You know, I had a guy with really long hair, like, until his butt. Okay, I'll give him a call and I'll bring him here next time, you know? I'll tell him there are guys that know their shit. Okay, that's good.
We sell.
Do you have any vodka shot or whiskey?
Yeah, fully licensed bar.
Okay, I'll go with a vodka shot too.
Put simply, Loki attends dinner with the gods and gets plastered, kills one of their serving boys,
Mr. Miller, you're up.
$35 zapłaciłem.
everyone in attendance, and to him, it is not this trading of insults was actually pretty common in his culture and is called fighting. You can think of it as a rap battle for Vikings.
Oh.
Some of the highlights from this exchange include Loki calling
And you even does the 40 milliliters, right?
Yes, sir.
Brok a coward, saying Frey's a slut, and telling Tyr that he could have had his
You want to have one with you?
All right.
wife won. Then at some point Frey steps in and says this. You know, if I had a son like Baldur, being in Aesir's hall in the presence of these gods, I declare you would never come out alive.
Cheers, cheers, man.
You'd be killed shortly.
Oh.
So basically telling you, if Baldur was here, you'd be dead.
Thank you for coming through.
Thank you very much, man. That was a wonderful talk with you guys.
O, fuck, za shota nie zapłaciłem. Ty się z czarnymi bratasz, nie pojebało cię miedziana, kurwo? Wiesz co? Zajebiści są czarni ci akurat. Widzisz? Powiem ci, zajebiści, zajebiści, zajebiści. Wiem, że wiesz, mało kontentu było czy coś, ale ja im coś przyniosę. Teraz na Brazilian Wax Boliwka na twój widok ci remix zacznie robić. Nie, stary. Raz próbowałem, osobiście mam łaskotki. Więc nie chcę. Nie, nie moje klimaty. Nie, no nie moje klimaty. Adam, czemu stałeś się co znaczy islamista? How are you, man?
Hey, New York.
All good. New York.
New York. Yeah.
Woo!
Come on, Shabba.
Yep, bye. Si comme si comme ça. <laughs> Well, you're having a small beer?
Come on. Bob.
Oh. Me?
Yeah. Good.
It's good?
Yeah.
Thank you.
Up.
You want a beer?
Me?
You have more beer or just one?
Yeah.
I can get you some.
Yeah.
Nie wypiłem, nie wypiłem.
Shabba.
Saba. So where are we partying tonight?
Yeah. Hungary.
Hungary, Poland, Polska,
Hungary. Polska. Dobra ranka, Hungary. Dobra ranka, Benapo.
Benapol,
Benapo.
Benapol.
Ja.
Well, jak się masz?
Jak się masz? A ja dobrze bardzo.
Dobrze. Jak ty się masz?
Dobrze bardzo.
Dobrze bardzo. Wszystkie piwa z dzisiaj? All beers from today?
Ja, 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 ja.
Holy shit. Okay, man. I'll keep going. Enjoy your party.
Okay.
Keep it like that.
Yeah.
Take care, man.
And hey, my friend, can you buy me a lighter, propane lighter?
Hello again. Yeah, what happened?
Like $1, $2.
How the fuck are you here?
I don't know. I asked somebody to buy me a bag of chips.
What?
I'm starving.
Oh, you bought a chips. Okay. You need a lighter?
I need a propane one.
You need one?
A propane one in there. 2.50 or 2.25.
You want one lighter?
Yeah.
There you go. For later.
No, a propane one. You keep that one. It's okay.
Which?
Somebody else will buy me one.
Okay.
Change to a cigarette?
Oh, I don't have any more.
Thank you.
Take care. You too. Jak się tutaj znalazła? To jest bóg, ona często się respi w losowych miejscach. Admin ją tepnął. Okej, zobaczymy, co jeszcze będzie.